Hello? Pa Parrot!
Hello.
Hello! Hello!
Teddy bear.
Hello!
Hello.
Hey, Parrot! Do you remember a story from Wales? Czy pamiętasz tę baśń y, z Walii? Pamiętasz tę baśń o jeziorze Bala? Do you remember the story about Lake Bala?
Yes.
Super!
Tak.
Dawno, dawno temu, a long time ago, był sobie zamek. There was a palace. A w tym pałacu mieszkał bardzo chciwy władca. And in the palace there lived a very greedy lord. On uwielbiał robić wielkie uczty. He loved to throw big parties. I zupełnie ignorował ludzi, którzy mieszkali w jego kraju. And he completely ignored people who lived in his land. A było tam bardzo wielu biednych ludzi. And there were a lot of poor people. Kiedy znów zapragnął przyjęcia, when he desired for another party, szukał tylko sprzyjających okoliczności. He was just waiting for the occasion. A taka się nadarzyła, and the occasion came, kiedy narodził się jego wnuk. When his grandson was born. Zrobił ogromne przyjęcie. He prepared a great feast. Wspaniała uczta. Great feast. Wspaniałe jedzenie. Wonderful food. I pełno żebraków i biedaków pod bramą, którzy nawet nie mieli na mleko. And lots of beggars at the gates of the palace who even didn't have the money for the milk.
A że brakowało muzyki na przyjęciu, and uh, because there was a need of music on the party, władca zaprosił harfiarza. The Lord invited a harpist. Był to bardzo biedny muzyk. It was, he was a very poor musician. A więc poszedł na przyjęcie z nadzieją, że zarobi parę grosza. So he went to the party hoping to earn some money. Po kilku godzinach grania, after a few hours of playing, usłyszał ćwierkotanie małego ptaszka. He heard a little bird. A ten ptaszek śpiewał: Zemsta nadejdzie, vengeance will come. Zemsta nadejdzie, vengeance will come. I chciał, zachowywał się, jakby chciał harfiarza wyprowadzić z tego zamku. And he seemed to be leading the harpist out of the castle. Nie wiedzieć czemu, harfiarz porzucił swój instrument i poszedł za ptaszkiem. Not knowing why, the harpist followed the bird. Szedł tak ponad godzinę. He wandered for more than an hour. Ptaszek wyprowadził go na najwyższe góry otaczające zamek. The bird led him to the highest mountains surrounding the castle. Muzyk sam się sobie dziwił, dlaczego podąża za malutkim ptaszkiem. The musician was surprised at himself. Why was he going after a little bird? A ptaszek tylko powtarzał: Zemsta nadejdzie. Vengeance will come. Zemsta nadejdzie. Vengeance will come. I nie minęło parę chwil, kiedy muzyk zrozumiał słowa ptaszka. And not a few moments passed when the musician understood the meaning of these words of the bird. Bo oto, kiedy spojrzał w stronę zamku, because when he looked at the castle, zobaczył, że zamek zanika. He saw the castle was disappearing.
że zostaje zalany wielkim jeziorem. That it was sinking into a deep lake. To jezioro w Walii jest do dziś. Nazywa się Bala. The lake's name is Bala. Trzeba tylko jeszcze dodać. It's worth to add that jedyną rzeczą, która uratowała się z tej powodzi, that the only thing that was saved from this flood, była harfa muzyka, was the musician's harp. Bye!
Bye.